Oczy całej Polski zwróciły się w stronę małego miasteczka na Mazowszu, gdy media obiegła wiadomość o śmierci Tomasza Jakubiaka, znanego przedsiębiorcy, aktywnego społecznie obywatela, kochanego ojca i męża. Oficjalnie zmarł po trzech miesiącach leczenia ciężkiej choroby. Ale czy rzeczywiście wszystko było takie, jak się wydaje? Pogrzeb odbył się w deszczu i milczeniu. Bliscy zasłaniali twarze, unikając wzroku dziennikarzy. Jednak to, co wydarzyło się później, wstrząsnęło opinią publiczną. Trzy miesiące po jego śmierci, jego żona, dotąd nieobecna w mediach, pogrążona w żałobie, nagle przerywa milczenie. Występuje publicznie z oświadczeniem, które wywołuje efekt bomby. To nie była naturalna śmierć, zaczyna drżącym głosem, wpatrując się w kamerę. Te słowa natychmiast rozchodzą się po internecie jak burza. Co ją skłoniło do tak dramatycznego wyznania? Czy ma dowody? Dlaczego czekała tak długo? Wśród lokalnej społeczności zaczynają krążyć plotki. Mówi się o niespodziewanych zmianach w testamencie, dziwnych wizytach w szpitalu, zagubionych wynikach badań i jednym niepokojącym szczególe z dnia jego śmierci, o którym do tej pory nikt nie mówił głośno. Szczególe, który może zmienić wszystko. Kim był naprawdę Tomasz Jakubiak i dlaczego jego historia, ta, te zamiast te kończyć się cicho jak życie wielu ludzi, właśnie teraz nabiera nowego, dramatycznego wymiaru? Ta opowieść to nie tylko dramat rodzinny, to zagadka, która wciąga coraz głębiej i stawia pytania, na które nikt nie jest gotów odpowiedzieć. Wszystko zaczęło się od jednego zdjęcia, które żona Tomasza odnalazła przypadkiem w jego prywatnym telefonie już po jego śmierci. Zdjęcia, które nigdy nie powinno istnieć, na pierwszy rzut oka niewinne przedstawiało szpitalny pokój, ale w tle, w lustrzanym odbiciu, odbijała się postać osoby, która nigdy oficjalnie nie odwiedziła Tomasza, ani nie była wpisana w żadne rejestry wejść i wyjść z placówki. Osoba ta stała nieruchomo w cieniu, z twarzą przesłoniętą maseczką, ale jedno oko było widoczne, zimne, przenikliwe, martwe, jakby wycięte z innej rzeczywistości. Żona Tomasza nie znała tej osoby, nigdy jej wcześniej nie widziała, ale kiedy zaczęła przeglądać jego kalendarz elektroniczny, odkryła wpisy, które nie były jego stylem pisania, zniekształcone skróty, dziwne znaki, jakby ktoś inny miał dostęp do jego konta. A jeszcze bardziej niepokojące było to, że te wpisy pojawiły się na tydzień przed pierwszym pogorszeniem jego stanu zdrowia, dokładnie wtedy, gdy lekarze przestali rozumieć, czemu jego organizm tak dramatycznie reaguje na leki, które wcześniej dobrze tolerował. Dokumentacja medyczna, którą kobieta uzyskała po wielomiesięcznej walce, zawierała luki. Były tam godziny, w których rzekomo podano mu silne środki, ale nie było podpisów. Nie było śladów obecności personelu, zniknęły próbki krwi z tych dni.
Co gorsza, jedna z pielęgniarek, która pracowała wtedy na oddziale, została nagle przeniesiona do innego szpitala bez możliwości kontaktu, a jej profil w mediach społecznościowych zniknął dosłownie z dnia na dzień. Śledztwo, które próbowała prowadzić na własną rękę, natrafiało na mur milczenia. Ludzie, którzy jeszcze niedawno byli serdeczni, nagle unikali rozmów, nie odbierali telefonów, nie odpisywali. Nikt nie chciał wspominać o Tomaszu. Jakby nagle jego istnienie zaczęło ich parzyć. Jakby bali się, że sama rozmowa mogłaby ich w coś wciągnąć. A potem przyszedł dzień, w którym odebrała anonimową przesyłkę, zwykła biała koperta. Bez nadawcy w środku było tylko jedno zdjęcie, wydruk z kamery monitoringu szpitalnego, pokazujący korytarz, na którym Tomasz o godzinie trzeciej w nocy wychodził ze swojego pokoju w samej piżamie boso i szedł w kierunku drzwi ewakuacyjnych. Ten fragment nagrania nie istniał w oficjalnych materiałach, które otrzymała wcześniej od szpitala. Zapytany dyrektor techniczny twierdził, że kamery były wyłączone z powodu konserwacji, ale to zdjęcie istniało, a Tomasz wyglądał na zdezorientowanego z twarzą napiętą, jakby słyszał coś, czego nikt inny nie mógł usłyszeć, lub widział coś, co istniało tylko dla niego. Od tego momentu wszystko przyspieszyło. Ktoś próbował włamać się do mieszkania, wdowy zostawił po sobie tylko delikatnie uchylone okno w kuchni i ślad dłoni na lustrze łazienkowym. Jakby chciał powiedzieć, widzę cię, jesteś następna, zleciła niezależne badanie toksykologiczne. Próbki włosów Tomasza przechowywane w szczotce wyniki przyszły po dwóch tygodniach, wykazały śladowe ilości substancji, które nie powinny być w jego organizmie. Substancji używanych rzadko w medycynie wojskowej do testów neuropsychicznych nigdy nie były dopuszczone do użycia klinicznego. Co więc robiły w ciele prywatnego przedsiębiorcy i skąd mogły się tam znaleźć? Z każdym dniem historia traciła kontury logicznej narracji, a nabierała cech koszmaru, zacierały się granice między rzeczywistością a czymś niewytłumaczalnym z archiwum domowego. Dysku wydobyła jeszcze jeden element, ukryty folder zabezpieczony hasłem, które znała tylko ona, bo był to pseudonim ich zmarłego dziecka, które poroniła kilka lat wcześniej. Folder zawierał krótkie nagrania audio, nocne szepty z pokoju szpitalnego. Słyszała w tle kroki, głosy personelu, ale też coś jeszcze, coś, co brzmiało jak oddech tuż przy mikrofonie, wyraźne sapanie i rytmiczne trzaski, jakby ktoś zbliżał się coraz bardziej, aż w końcu jedno słowo wycięło się ponad wszystko. Znalazłem. Ten dźwięk powracał w jej snach, pulsował w czaszce, a każda próba jego analizy kończyła się uszkodzonym plikiem lub zawieszeniem systemu. Coś broniło dostępu, coś lub ktoś, kto nie chciał, żeby prawda wyszła na jaw.
A może to wszystko miało tylko ją złamać, sprowokować do szaleństwa? Może Tomasz wiedział, że zbliża się coś nieuniknionego? Może zostawiał jej ślady w nadziei, że znajdzie odpowiedzi, których sam nie zdołał wypowiedzieć. Może dlatego przez ostatnie tygodnie przed śmiercią pisał do siebie notatki z literami wyrwanymi z kontekstu, zapisane w lustrach na parze po kąpieli lub kredą na cegłach balkonu, które znikały po godzinie, jakby nigdy nie istniały, ale ona je fotografowała, układała puzzle i kiedy złożyła wszystkie znaki w jedną całość, zrozumiała, że to nie był przypadek, nie była chora, nie była sama. To, co zabiło Tomasza, nadal żyje i patrzy na nią przez ciemne szyby okien, w jej domu czekając, aż i ona popełni błąd. Jeden błąd, który wystarczy, by historia się powtórzyła i ktoś znowu zniknął bez śladu. I tak oto zaczęła się jej osobista walka z cieniem, który nie miał imienia, nie miał twarzy, ale miał siłę, by rozrywać rzeczywistość na kawałki każdej nocy. Słyszała ten sam stukot kroków na klatce schodowej, dokładnie o tej samej porze. zero dwa czterdzieści siedem nad ranem kiedyś próbowała wyjść na korytarz z telefonem, ale wtedy wszystko milkło, jakby ciemność czuła, że jest obserwowana. Zgłosiła sprawę na policję, ale nie przyjęto zawiadomienia, brak śladów. Brak kamer, brak świadków, a funkcjonariusz, który przyjmował zgłoszenie, spojrzał na nią dziwnie i powiedział cicho: proszę pani, czasem lepiej nie wiedzieć. Nie dawało jej to spokoju, zaczęła wracać myślami do rzeczy z pozoru banalnych, drobnych znaków, których wcześniej nie łączyła z niczym złym. Przypomniała sobie, jak Tomasz kilka tygodni przed pogorszeniem zaczął pisać dziwne wiadomości do samego siebie. E-maile, które nigdy nie zostały wysłane, ale były zapisane w wersjach roboczych, zatytułowane były tylko jednym słowem ściany. W treści pojawiały się pojedyncze frazy powtarzane z coraz większą desperacją: ktoś tam jest, nie mogę spać, oni się zbliżają, to nie szpital. A najdziwniejsze było to, że kiedy próbowała je otworzyć, komputer zawieszał się, a po restarcie pliki znikały bez śladu. Serwisant, który miał odzyskać dane, ostatecznie zrezygnował, mówiąc, że takie rzeczy się nie dzieją bez powodu. Wtedy zrozumiała, że nie będzie mogła ufać nikomu, że to, co odkryła, zaczęło żyć własnym życiem. Ktoś grzebał w jej przeszłości, odwiedzał jej rodzinę, pytał o jej dzieciństwo i co gorsza, zaczęli znikać ludzie. Jeden z dawnych kolegów Tomasza, który próbował pomóc, nagle wyjechał za granicę, zostawiając niedokończony mail z załączonym plikiem tekstowym, który był tylko jednym słowem: Ucieczka. Ksiądz, który udzielał Tomaszowi ostatniego namaszczenia, zmarł na zawał trzy dni po pogrzebie, mimo że wcześniej był całkowicie zdrowy, a psycholog, który próbował zinterpretować dla niej nagrania dźwiękowe, zaczął unikać kontaktu, jakby bał się, że każde kolejne słowo przybliża go do czegoś, czego nie chciał znać. Ona jednak nie przestawała poszukiwać. Pewnego dnia w dawnym warsztacie Tomasza znalazła schowek, o którym nie wiedziała. Starą skrzynkę zamkniętą na zardzewiały zamek, w środku była mapa z zaznaczonymi punktami w jej własnym mieście. Cmentarz, opuszczona willa na wzgórzu Stary Młyn, który od lat był zamknięty na głucho i ostatni punkt bez opisu, ale z datą dwudziestego czwartego zero dziewięć, dokładnie miesiąc przed jego śmiercią, odwiedziła te miejsca. Każde z nich kryło coś niepokojącego. W willi znalazła resztki zniszczonych dokumentów z logo firmy farmaceutycznej, o której nigdy wcześniej nie słyszała w młynie. Z kolei były porozrzucane buteleczki po lekach, których nazw nie było w żadnym rejestrze, a na cmentarzu odkryła świeżo naruszoną ziemię przy grobie, który oficjalnie należał do kobiety zmarłej. Dwadzieścia lat wcześniej. Ziemia była miękka, jakby ktoś grzebał tam w nocy i próbował coś ukryć lub wydobyć odkrycie. To sprawiło, że zaczęła mieć wrażenie, że przeszłość Tomasza była zupełnie inna niż znała przez dziesięć lat małżeństwa. Jego służbowe wyjazdy nagle nabierały innego znaczenia. Jego znajomości okazywały się powierzchowne, a nazwiska z jego telefonu prowadziły do ludzi, którzy nie istnieli lub byli martwi. Wszystko to tworzyło siatkę powiązań, które prowadziły w jedno miejsce, do szpitala, w którym zmarł, a raczej do tego, co się tam mieściło, zanim placówkę odnowiono. szesnaście lat temu tam wcześniej była jednostka badawcza Wojskowej Służby Wywiadowczej, działająca pod przykrywką leczenia psychiatrycznego i według starego pracownika, który zgodził się mówić tylko pod warunkiem anonimowości, prowadzono tam eksperymenty na ludziach chorych, terminalnie bez rodzin, bez nadziei, bez głosu. Jej mąż, jako młody technik, miał tam praktyki, ale nigdy o tym nie wspomniał. Może to właśnie wtedy został uwikłany w coś, z czego nie dało się uciec. Może jego śmierć nie była zemstą, lecz zamknięciem kręgu. Może on sam wybrał miejsce, w którym umrze, bo wiedział, że tylko tak zostawi jej klucz do prawdy, ale czy to prawda, czy pułapka, czy jego milczenie było ostrzeżeniem, czy prośbą o dalsze szukanie, nie mogła już przestać, czuła, że im więcej odkrywa, tym mniej wie, a najgorsze dopiero przed nią, bo zaczęła widzieć rzeczy, których nie da się już odzobaczyć. I wtedy wydarzyło się coś, co na zawsze zburzyło granice między tym, co racjonalne, a tym, co niewytłumaczalne.
W nocy, dokładnie o zero dwa czterdzieści siedem, tej samej godzinie, w której zawsze słyszała kroki, lustro w jej sypialni pokryło się mgłą, chociaż w pokoju panowała sucha cisza. A na tej zaparowanej tafli, tuż przed jej oczami, zaczęły formować się litery. Nie jej ręką, nie człowieczą. Słowa pisały się same, powoli, jakby ktoś z drugiej strony szkła próbował coś przekazać. Nie wracaj tam. Zdążyła zrobić zdjęcie, ale po sekundzie lustro znów było czyste. Zesztywniała. Wiedziała, że zbliżyła się za bardzo. Tego samego dnia wróciła do ostatniego punktu z mapy Tomasza, nieoznaczonego. Było to miejsce na granicy lasu, opuszczony barak z zawalonym dachem, pozostałość po czasach P R L u. W środku nic. Albo tak się wydawało. Dopiero po godzinie grzebania w ziemi pod jedną z betonowych płyt natrafiła na stalową skrzynkę. Otworzyła ją i zobaczyła coś, czego nie powinna nigdy widzieć. Stare zdjęcia, czarno-białe, wykonane aparatem analogowym, ludzie w szpitalnych kitlach, ale z twarzami zamazanymi. Leżący pacjenci, przywiązani, otępiali, z szeroko otwartymi oczami, jakby patrzyli na coś, czego nie dało się ogarnąć umysłem. Na jednym ze zdjęć rozpoznała Tomasza. Był młody, miał może dwadzieścia dwa lata. Stał z tyłu z dłońmi splecionymi w tle jednego z eksperymentów. Z tyłu każdego zdjęcia widniał kod, daty i jedno słowo powtarzające się jak echo: faza czwarta. Ale co to była za faza? Co badali? Kim byli ci ludzie? Nagle wszystko nabrało nowego sensu, jego nocne lęki, cienie pod oczami, słowa wypowiadane przez sen, których nie rozumiała. Nie wracaj, oni mnie znajdą. Już w środku. Nie były objawem choroby, były echem czegoś, co nigdy się nie skończyło. Ona nie wiedziała jeszcze, że otwierając tę skrzynkę, uruchomiła reakcję łańcuchową. Przez kolejne dni w jej domu zaczęły się dziać rzeczy, które łamały prawa logiki. Krany odkręcały się same, z radia leciały fragmenty rozmów Tomasza, których nigdy wcześniej nie słyszała, okna trzaskały w środku bezwietrznej nocy. A potem przyszła przesyłka. Tym razem nie anonimowa. Był to duży kopertowy pakiet z pieczęcią instytucji, której nie znała, ale której logo było identyczne jak to, które znalazła w opuszczonej willi. W środku raport, oficjalny, techniczny, podpisany przez zmarłych. Zawierał analizy biologiczne, neurologiczne, nazwiska, numery prób, wyniki testów. W ostatnim wierszu było nazwisko jej męża, jako obiekt testowy numer siedemdziesiąt cztery. Test próg percepcyjny i narażenie na sygnał długookresowy faza cztery B. Data rozpoczęcia eksperymentu dwa tysiące cztery. Data zakończenia brak.
W dolnym rogu dokumentu był symbol, dziwny trójkąt z okiem, który wyglądał jak wyjęty z teorii spiskowych. Tego wieczoru dostała telefon. Głos w słuchawce był cichy, ale spokojny. Zrobiłaś za dużo. Albo znikniesz, albo zamilkniesz. Nie ma trzeciego wyjścia. I wtedy uświadomiła sobie coś jeszcze bardziej przerażającego. Ona również była obserwowana. Od lat. Nie od momentu śmierci Tomasza, od momentu, w którym go poznała. Wszystko, co uznawała za przypadek, spotkanie na uczelni, wspólne staże, nawet wybór mieszkania, zostało zaplanowane. On nie był tylko ofiarą, był częścią czegoś większego, czegoś, co teraz przelewało się na nią. Teraz to ona miała zdecydować, czy pójdzie głębiej, czy otworzy ostatnie drzwi, te, które Tomasz próbował zamknąć na zawsze. Ale już było za późno, bo zło, które raz zostało wypuszczone, nigdy nie wraca do klatki dobrowolnie, a cienie, które znały jej imię, właśnie zaczęły szeptać zza ścian. Ona wiedziała już, że to nie jest tylko historia o utraconym mężu. To nie była zwykła żałoba, nie był to ból kobiety, która została sama. To była transformacja, przemiana z ofiary w świadka, a potem w uczestniczkę czegoś, czego ludzki język nie potrafił nazwać. Zaczęła dokumentować wszystko, każdy dziwny dźwięk, każdą zmianę temperatury w mieszkaniu, każdy sen, który nie był tylko snem, lecz wizją. A potem któregoś ranka obudziła się z krwią na dłoniach. I nie była to jej krew. Pościel była czysta, mieszkanie pozornie nietknięte, ale na ścianie znów zapisana para. I znów to samo słowo wracaj. To nie był już ostrzegawczy szept, to był rozkaz. Kiedy przejrzała nagrania z kamer, które zamontowała potajemnie, zobaczyła siebie, śpiącą spokojnie. A potem swoją postać, drugą wersję siebie wychodzącą z kadru, wpatrzoną w coś poza obiektywem. Ubrana była w te same rzeczy, lecz poruszała się nienaturalnie, jakby jej ciało nie było w pełni ludzkie, jakby coś innego je prowadziło. Nie była w stanie tego wytłumaczyć. Nie była w stanie nawet tego zaakceptować, ale wiedziała, że nie ma już odwrotu. Zdecydowała się na krok ostateczny, powrót do szpitala, ale nie przez główne wejście. Nocą, przez stary szyb wentylacyjny, którego plan odnalazła w szkicach Tomasza. Zeszła na poziom trzy, dawno wyłączony z użytku, oficjalnie zalany i niedostępny. Tam, w ciemności i ciszy przerywanej tylko jej oddechem, znalazła korytarze z porzuconym sprzętem, przewrócone łóżka pokryte kurzem foldery. A na końcu korytarza drzwi z wyrytym symbolem oka i cyfrą cztery.
Były zamknięte, ale wystarczyło lekkie pchnięcie. Otworzyły się bezszelestnie. W środku znajdowało się pomieszczenie jak z innego świata. Idealnie czyste, zimne, bez kurzu, jakby ktoś dbał o nie codziennie. Na środku krzesło i aparat E E G z kablami, a obok projektor, który nagle uruchomił się sam. Na ścianie pojawiły się obrazy. Tomasz leżący, otwierający oczy, mówiący coś, czego nie słychać, krzyczący, a potem jego mózg wyświetlany w formie danych. Przypominał sieć. Sieć połączeń, które przekraczały znane wzorce neurologiczne. I w tym samym momencie kobieta poczuła, że jej głowa pulsuje, że ktoś w niej mówi, nie z zewnątrz, z wnętrza jej własnych myśli. Głos nie był jej. Głos był jego, ale nie Tomasza takiego, jakiego znała. To był Tomasz przemieniony, inny, mówił: oni mnie nie zniszczyli, przenieśli, teraz jestem częścią struktury, ale ty jesteś kluczem, przez ciebie mogą wrócić. I wtedy wszystko się zawaliło, dosłownie. Pomieszczenie zaczęło drżeć, ściany pękały, światła gasły. W ostatnim momencie zdążyła uciec, wybiegając na powierzchnię z ranami na ciele i ciemnością w oczach, która nie była zmęczeniem, była wiedzą. Niosła w sobie coś, czego nie rozumiała, ale co już ją zmieniało. Nie była już tą samą kobietą. To koniec tej części historii, ale prawdziwa prawda dopiero się zaczyna. Cienie, które ją otaczają, nie pozwolą łatwo odejść. Jeśli chcesz poznać dalszy ciąg tej mrocznej opowieści, zapisz się na kanał i nie przegap kolejnych odcinków pełnych niespodzianek.